Przed tym zapytałem się czytelników o różne pytania i jedno się przewijało, właśnie to, co pani wspomniała, że są pewne przeciwwskazania i jednym ze przeciwwskazań, z tego co ja rozumiem, jest obniżona odporność wrodzona, tylko niestety w pierwszych dobach nie da się jej stwierdzić, a jednocześnie są dwie szczepionki, które podajemy w tych pierwszych dobach, więc chciałem się zapytać, jak to wygląda, bo wiem, że ze względu na sytuację epidemiologiczną nie możemy, tak jak niektóre kraje europejskie, nie szczepić w pierwszej dobie, ale czy są jakieś perspektywy, żeby to się zmieniło, albo żeby na przykład to badanie tej obniżonej odporności przeprowadzać?
Pytał. Bardzo istotne jest zebranie wywiadu. I my wiemy, że jeżeli mama jest seropozytywna w sensie HIV, czyli ma zaburzenia odporności, to jej dziecka bez sprawdzania na początku, to nie sposób sprawdzić, nie szczepimy noworodka przeciw gruźlicy. Szczepimy dopiero wtedy, kiedy u dziecka wykluczy się zakażenie, bo jeżeli się potwierdzi zakażenie HIV, to absolutnie szczepić przeciw gruźlicy tą żywą szczepionką nie można. I bardzo ważne jest zebranie wywiadu. Co nam może sugerować, że w rodzinie są zaburzenia odporności, się zastanowić. Popytać, czy w rodzinie były jakieś nagłe zgony małego dziecka, noworodka. To już nas w jakiś sposób może nakierować na zaburzenia odporności.